Wielki Poniedziałek. Wiecie, my zapominamy często o tym, co się działo od poniedziałku do środy. Pamiętamy o Niedzieli Palmowej, pamiętamy o Wielkim Czwartku, ostatniej wieczerzy, myślimy o Wielkim Piątku, śmierci Jezusa na krzyżu, a pomijamy te 3 dni. Ale w tych 3 dniach działo się coś wyjątkowego. Jesteście znowu w moim ogrodzie. Nie przy pięknie kwitnącej mirabelce, ale przy wiśni, która jeszcze nie zakwitła. I przy orzechu włoskim, który też jeszcze nie kwitnie. Nie wypuścił nawet ani jednego listka. Wiecie, dlaczego jesteśmy przy tych drzewach? Bo w poniedziałek Pan Jezus szedł koło figowego drzewa, które właśnie nie wydało jeszcze owoców. I wkurzył się niemożebnie na to. I przeklął to drzewo. Powiedział, nikt już z ciebie nigdy nie zje, bo nie masz owoców. W poniedziałek po wjeździe do Jerozolimy Jezus zrobił coś jeszcze. Poszedł do świątyni. I kiedy wszedł do miejsca, które powinno być miejscem uwielbienia Boga, miejscem oddawania Mu chwały, miejscem, w którym ludzie spotykają się z Najwyższym Panem, w którym praktykowane są, wiecie, duchowe obdarowania, jak proroctwo, jak przynoszenie chwały Jezusowi, uwielbienie, nauczanie. Zobaczył mnóstwo, mnóstwo kupców, sprzedawców rozmaitych, którzy sprzedawali pamiątki, rzeczy potrzebne do dobrego przeżywania świąt, które właśnie w Jerozolimie się miały odbywać. Jezus się wkurzył. Zaczął rozwalać te stoły. Wyrzucał kupców. Pieniądze potoczyły się po ziemi, po posadzce. Zaczął jakiś być zgiełk, wiecie. Zaczęło być głośno. A ludzie zaczęli krzyczeć, uciekać. Ja sobie wyobrażam te uciekające barany, gołębie fruwające wszędzie. Ludzi, którzy nie wiedzą, co się dzieje. Straż świątynna, która przybiega. I słyszę nad tym wszystkim słowa Jezusa, który mówi: z domu mojego Ojca uczyniliście jaskinię zbójców, jaskinię niecnych czynów, miejsce, w którym nie oddaje się chwały Bogu, a je plugawi. Jezus się wściekł. Poniedziałek to jest dzień, w którym Jezus mówi do nas dzisiaj, Jego uczniów. I robi to, zobaczcie, 3 dni przed swoją śmiercią. Mówi: zachowujcie czystość i wydawajcie owoce.
Nigdy nie rozmieniajcie na drobne tego, co jest sensem waszego życia. Nie pozwólcie sobie na tłumaczenia, to nie sezon na dobre rzeczy w moim życiu. To jest modne tak mówić. Nigdy nie mówcie sobie, to nie jest sezon na bycie dobrym i pobożnym. To nie jest sezon na bycie czystym. Nieprawda. Jezus pokazuje, żebyśmy byli czyści i oczekuje tego od nas. Najfajniejsze jest to, że Jezus nie zostawia nas samymi. I Jezus nie mówi nam, że musimy sami spróbować być dobrzy. Jezus mówi, chociaż nie mam grzechu, zostanę grzechem, żebyście wy byli czyści i uzdrowieni. Warto zadać sobie dzisiaj pytanie, czy jest w moim życiu coś, co musi zostać dzisiaj wyczyszczone i wysprzątane. Wiecie, żadna rodzina żydowska nie przystąpi do święta Paschy, wcześniej nie posprzątawszy swojego domu i nie usunąwszy wszystkich rzeczy, które mogłyby być zakwasem, które mogłyby być nieczyste i brudne na to święto. Może warto patrzeć na swoje życie i zapytać Boga, czy jest tam coś, co muszę dzisiaj z niego usunąć. Czy jest coś, w czym muszę zacząć wydawać owoce, żeby nie sprowokować Ciebie, Boże, do gniewu. Tyle na dzisiaj, kochani. Pozdrawiam.